Chciałem Wam pokazać, jak zdiagnozować taki kod błędu w Volvo Ford z silnikiem jeden sześć. Jest to błąd P dwa sześć osiem jeden jeden trzy, czyli jest to błąd od zaworu obejścia płynu chłodzącego z dopiskiem A. Mamy w aucie dwa takie zawory, jeden jest tutaj, już jest wykręcony pod pompą próżniową, drugi jest pod alternatorem. Mój okazał się uszkodzony ten, który jest po tej stronie. Łatwo go sprawdzić, ma tylko, wtyczka ma dwa piny, to jest wtyczka od instalacji. Mierzymy sobie oporność po prostu. On powinien mieć tam koło dziesięciu, kilkunastu ohmów. Jeżeli jest uszkodzony, to ma po prostu przerwę albo jakieś tam o strasznie dużą oporność, tak jak u mnie. Także wymieniamy go. Tak on wygląda. Fomoco B M pięć G jeden osiem cztery dziewięć pięć D B. Dostępny w zamienniku. Wymieniamy, kasujemy błędy i nie mamy problemu.